Witam Was serdecznie w odcinku z, G, z serwera G M M C. Jak najlepiej zarobić na serwerze G M M C kropka P L. Jeśli film Wam się spodobał, łapka w górę, subskrypcję. Ja Was zapraszam do oglądania. To według mnie najlepszym sposobem na zarobek na evencie, bo według mnie naj-, najłatwiej zarobić na evencie, to po prostu stanie w tych statkach. Te sta-, w tych statkach bardzo się opłaca, y, stać. Ja stałem sobie dłuższy czas, troszkę stałem sobie i uzbierałem sobie dwadzieścia dwa, mm, do od-, ogromnego skarbu. Będziemy otwierać na odcinku. Może wyleci coś bardzo fajnego. Ym, no i... No i... No i w sumie widzimy się jak... Widzimy się jak ten, jak uzbieramy na ten kluczyk, otworzymy i znów potem postoimy, żeby pozbierać na kolejne kluczyki. Dobra. Już, yy, pofarmiliśmy trochę tego. Mamy, mam nadzieję, że starszy mi, proszę, niech hitem mnie ten Steven. Mam nadzieję, że starczy na ogromny, na ogromny kluczyk. Jeśli dropnie coś takiego, albo coś takiego, to albo coś takiego, albo coś takiego, to jesteśmy tak na plus. No po prostu tyle to zbierałem, że już oczy mi, nie wiem, oczopląsu dostaję. Jak nie starczy, to jeszcze pójdę pofarmić. Ale powinno starczyć. Hmm, chyba nie starczy. Nie. Nie. Kurczę. No jeden mi tylko starczy. Może jeszcze tutaj mam coś. Mam sześć, ale to muszę jeszcze iść pofarmić. Dobra. Ile mam jeszcze przyfarmić? Pofarmić w sumie. Osiem. Nie. Nie wiem. Uff. Mm. No dziesięć musimy jeszcze uzbierać. To idę jeszcze to pozbierać. Już uzbieraliśmy. Idziemy wymienić na ogromny kluczyk. Musimy. Proszę, żeby coś fajnego dropło. Żeby coś fajnego dropło, proszę. Proszę. Dobra. Panowie! Otwieramy to. Otwieramy to.
Robimy sobie S S A. Oj. Dobra. Proszę to, to, to albo to, proszę. trzy, dwa, jeden. Proszę. Nie! Nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Co mi się robi? Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. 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 Jaki to jest słaby drop. Hmm, dobra. Przynajmniej mamy G V P, tak? Przynajmniej mamy G V P. No ale nie oddało, nie oddało. Trudno. Mm, odbieramy sobie G V P i robimy opening jeszcze innych kluczy, bo mamy jeszcze inne kluczyki z kita M V P i kita... I kita... I kita, i kita... Mogę odebrać? Nie mogę odebrać. Więc idę wymienić sobie spawna i będziemy otwierać sobie kluczyki. Dobra, idę to wymienić. Aha, zepsuło się. To czekajcie, zaraz przyjdę. Dobra, to otworzymy sobie tylko od M V P. No, w następnym odcinku już będzie z tego, z G V P. Pierwsza na skrzyneczka. Co poleci, co poleci. Poleciał kostium? Kostium, okej, okej, kostium. Okej. Kolejna skrzyneczka. A na dwa spodnie, okej. Może być, może być dropik. Teraz idziemy pizkę. Pierwszy klucz. Okej, to jest drogie. Bardzo słaby drop. To jest nawet git drop.
To jest taki słaby drop. Słaby drop. M V P? M V P, dobra. Jest! Zarąbisty drop. Najlepszy drop, najlepszy drop, najlepszy drop. Okej. Kostium? Kostium. Chyba. Tak, kostium. Git. I ostatni klucz. Okej. Zarobiliśmy bardzo dużo z tego, bo kostium, dwa kostiumy mi dropły. Dobra, to je wystawiam. Ile kosztuje tego kostium mojego Urwisa? Myślę wokół. Okej. Przecież sobie podmienimy, cyk. E, ten kostium sobie sobie zostawię i dam go tutaj, a kostium mojego Urwisa sobie sprzedam. Który za głośno mam Minecrafta. Okej. Sprzedam sobie ten kostium. Kategorie, szaty mojego Urwisa. Trzy koła. Trzy, dwa, tysiąc, tysiak, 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 tysiak. Dobra, A, L, jeden, tysiak. Serduszka. To już jest dużo warte, sześć tysięcy. Yy, M V P. A, S L, pięć K. A G V P sobie zaraz wymienimy. No i w sumie na dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Ym, lecimy po media, bo już bardzo mało brakuje. Jeśli zostawicie subika i lajka, no to pomoże mi to bardzo, żeby dobić tą medię, bo jednak no media jest lepsza niż mini media, jak widzicie, nie? A ja bym chciał bardzo mm, medię, więc jeśli jeśli chcecie mi pomóc w tym, to lajka czy zostawcie, proszę, proszę. I subika też. To dziękuję wam za oglądanie. Elo!